Powiedzieć.
Wjeżdżam jak do siebie, dawno oznaczony teren. Chcą po mnie schedę, ja ciągle trzymam zakierę. Masz umysłową biedę, to ci ziom poryje beret. A mało laci tylko patrzą, jak przytuli szelest. Co jest pięć, urwać kęs
O, jest grane, what the fuck, taką mam, tak mam, tak się czuję, jak ten piesio.
umysłową biedę, to ci ziom poryje beret. A mało laci tylko patrzą, jak przytuli szelest. Co jest pięć, urwać kęs, wilki chcą świeżego mięsa. To jak chrzest poprzez grzech, hajs anioła może spętać. Ulica ma konszachty, żyje trapem, a nie country. Na mieście tyle koksu, że se chyba kupię narty. Na nadgarstku recepturki, towar gotują w kuchni. To nie klimat dla pudli, nie jeden się tu skundlił. Policyjne suki znowu biorą na huki. Gangowe porachunki, jak syreny gubią łuski. Trzy siódemki, nie szóstki, nie szóstki, nie szóstki. Mam przy sobie paru kumpli, nie szujki, nie szujki. Dzieciaki chcą znów tej trutki, na dzielni gwiżdżą czujki. A narkobiznes kupi nowe Nike, funkiel sztuki. Woo! Topy suszone rośliny, jak pęgę co dzień mielimy. Drogie niemieckie maszyny, kobiety nie tanie dziewczyny. Wysoko w górę patrzymy, masz problem to zobaczymy. Tu każdy jest fajny i miły do czasu, jak pierdolone gremliny. Tu do rana leci cała wiara, żaden chuj do szczania. Nie będzie nas rozganiał, tylko tu do rana. Tańcz
Dzień dobry beat, ale to Sir Mich. Ale ja w ogóle, kurwa, nie wiem, jakoś do mnie nie trafia. Znaczy, jedyny, jedyny raper z takiego, wiecie, z takich raperów <laughs> chuj do szczania. <laughs> Tylko to w głowie, jak mam się kurwa powiedzieć. Jedy, jedyny raper z takich, wiecie o co chodzi. Naszych polskich O G raperów, że wiecie co oldschoolowo nawijali od dawna, co jest, jak, jak zaczął nawijać na czymś nowym, bo szła fala i mi siedział, to był bonus R P K, jak zaczął kurwa nawijać na trapie, no to było pojebane, to było super. A to nie wiem, no.
mała na kolanach i nie gra.
No ale chociaż ten chuj do szczania. <laughs> Czekajcie, muszę jeszcze raz go sprawdzić.
Zobaczymy, masz problem to zobaczymy. Tu każdy jest fajny i miły do czasu, jak pierdolone gremliny. Tu do rana leci cała wiara, żaden chuj do szczania. Nie będzie nas rozganiał, tylko tu do rana. Tańcz mała na kolanach i nie gra gitara, i nie gra gitara. Tu do rana, tu do rana, tu do rana, tu do rana, tu do rana. Tańcz mała na kolanach, tu do rana. Leci cała
Kurwa, liczyłem na jeszcze jednego chuja do szczania, nie? Jakby był jeszcze jeden chuj do szczania w refrenie, <laughs> no kurwa, mógłbym, mógłbym niestety polec na mojej opinii i zacząć tego słuchać, nie? Je, za, jakby był jeszcze jeden chuj do szczania zamiast do rana, nie? To myślę, że byłby kurwa odpalana ta piosenka.